Siemanko. Udało nam się ogarnąć tutaj chwilę emocji przed chwilą w samochodzie, więc mam nadzieję, że teraz uda mi się nagrać krótki wstęp. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zapraszamy Was na bardzo fajną akcję. Mamy nadzieję, że taka będzie. My się mega jaramy z tego powodu, co dzisiaj się będzie działo. Gdzie jedziemy dzisiaj z przyczepą? Jedziemy na taką polaneczkę, gdzie już czeka na nas mój znajomy muzyk, Piotr Łopacki, który zaprosił nas do tego, abyśmy wzięli udział w jego najnowszym teledysku. Wow! Super! Mega się z tego powodu jaramy. Także zapraszamy Was, zobaczycie sobie, co się dzieje na tak zwanym behind the scene. Jedziemy kręcić teledysk! To jest właśnie ta miejscóweczka, w której dzisiaj będzie się to działo. <laughs> Co się będzie działo, to jeszcze nie wiemy. Ale właśnie idzie pan reżyser. Dzień dobry, łokieteczek, nie wiem, ręka.
Dzisiaj będziemy kręcili właśnie ujęcia do klipu.
Gangsterski film.
Piosenka będzie opowiadała o takim no, maltretowaniu rodziny, o niebieskiej karcie. Tutaj będzie główny bohater, także Kuba wiesz co robić. <laughs> Żartujemy oczywiście.
Piotrek na czarno wszystko idzie, nie?
Tak jest, tak jest.
Tak, z Piotrusiem dzisiaj kręcimy klip, znaczy oni kręcą, a my aktorzymy. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, działamy, fajne miejsce, co?
Dokładnie. I jakby co, to ja się teraz uśmiecham.
Spoko.
<laughs>
Co, Jaśminka, robisz?
Śniadanie.
Aha. Może obiad?
Może obiad. Może obiad. Śniadanie. Oko też.
O, oko. Cześć, Jaśminka, przyprawiamy teraz. Sałatkę zrobiłyśmy.
Tak.
Mhm.
Tutaj dziewczyny robią sałatkę, a ja oczywiście robię nieodzowny element każdego wyjazdu przyczepą, czyli grilla. Woo! Yummy, yummy, yumba. Niech ktoś mi jeszcze powie, gdzie są moje dzieci w ogóle. Jaśmina siedzi w środku, a trójca nieświęta gdzieś polazła. Gdzieś tam na dnie.
Właśnie teraz schodzimy tam nad morze. Tam jest takie morze. Właśnie tam schodzimy.
Uważaj, Jonasz, bo to są korzenie.
Na początku to jest taki łatwy począteczek.
Ale potem dalej jest trochę trudniejszy.
Jula jest. Jula, jesteś?
Jestem.
Jasiu jest? Jest.
Rozlokowaliśmy się na tej polance jak jakieś wagabony.
Wielka.
Elegancko jest. Zjemy coś i idziemy się chwilę przejść na plażę. Nie będziemy się tu jakoś za bardzo rozpasać na tym poletku, żeby zaraz nas tu nie posądzono o zbyt dużą imprezę. Pomyślałem, że przecież nie powiedziałem wam w ogóle, gdzie się znajdujemy. No bo tak wpadliśmy od razu, tutaj kręcimy muzę. <laughs> Znajdujemy się w Gdyni przy ulicy Dickmana. To jest punkt piknikowy Osada Rybacka. No i jest to takie miejsce, właściwie takie samo analogiczne, jak byliśmy swojego czasu na Polance Redłowskiej. Więc jest jakieś miejsce do spalenia ogniska, zaparkowania przyczepy i tak dalej, jakiś parking. Zgodnie z rozporządzeniem mojej żony podejdę, pokażę skarpę z fajnym widoczkiem na morze. Szkoda, że dzisiaj troszeczkę wieje. Nasza zabawka to nie wzleci, ale moglibyśmy fajnie drona wypuścić. Bywa. Gdzie Jaśmina? Cała umurusana w piasku. No ale cóż, podobno dziecko brudne to dziecko szczęśliwe. Więc spoko.
Ty, ja tu tak dużo wody. Co to jest za jezioro? Morze! Może jezioro to jest? Może tak, a może nie. Taki żarcik mi się wkręcił. <laughs> Ale normalnie ubaw popachy, 2+4, kosmos. I weszliśmy sobie tutaj na ten przeuroczy deptaczek. Skumaliśmy, że na takim deptaku to powinniśmy mieć machy. Więc ja pozbawiłem maski Jasia. Chociaż dorośli mają zakrycie twarzy. Jaśmina nie musi, a dzieci najwyżej jakoś się wytłumaczymy. Żeby nie wracać przez plażę, śmigniemy sobie tutaj po schodkach i gdzieś tam uliczkami dojdziemy z powrotem do naszej przyczepy i samochodu. A tutaj fajna rzecz. Ale nie wiem, do czego to służy. To jest jakaś kolejeczka, która coś wciąga do góry. No, my idziemy po schodkach. Uwaga! No to co? Timelapsik po schodach, nie?
Tak.
Wiadomo. Tak, Jaśmina, timelapsik? No to idziemy. Cyk, cyk, cyk. A tu się fajnie drzewa położyły. Fajnie to wygląda. Musiało mocno erozja podkopać i drzewka się położyły. A to już jakiś czas temu, bo suche są. O, się zdyszałem. Zdyszałem się nie dlatego, że mam słabą kondycję, nie? Czy coś, nie? Tylko dlatego, że mam maskę. Jasne. <laughs> Dobra, śmigu do góry. Dobra, jesteśmy u góry. Ja się zadyszałem. Ale najważniejsze, ona policzył schodki, tam 182. Spoko, nie? <laughs> I tu jest rozwiązanie zagadki jakby. Po co są te szyny? Stoi tutaj jakiś wózeczek. A to już chyba od dawna nie było używane. Jakaś lina go wciąga. Ja już wiem, że na to w ogóle na początku nie wpadłem. To jest do transportu połowy ryb chyba. O, jakieś takie pudła, kutry, coś tam, coś tam. Się do góry wciąga, nie? Do góry.
Do ryb. Do ryb.
Do ryb, no. Ja się pyta, czy idziemy. Idziemy.
A miłość rośnie wokół nas. My tutaj romantycznie sobie z Asią gaimy o miłości, pasakrzemy się z paluszki, podczas gdy z tyłu dzieją się takie rzeczy. Tylko co teraz z tą śmierdzącą sprawą, która zalega w pieluszce? Coś wymyślimy. Jesteśmy kreatywnymi rodzicami. Mamy troszeczkę zakupów przyczepy do przeładowania do domu, więc przeładujemy do samochodu i samochodem podjedziemy pod dom. I teraz pokażemy Wam zaletę dużej rodziny. Proszę bardzo. Tworzymy łańcuszek.
No idź tam!
Asia podaje Jaśminie, Jaśmina podaje Jasiowi, Jaś podaje Jonaszowi, Jonasz podaje Julce, Julka podaje mi. Uwaga i lecimy.
Zamiana z Julą!
Wy się musicie zamieniać?
Sałata!
Sałata!
Sałata? Aha, ja tu już nikogo nie mam, dobra.
Wszystko potrzebne już dostałem i muszę zdać wdzięczności test. Niebo tak blisko jest. Niebo.
Jeżeli chcecie zobaczyć teledysk po całości i sprawdzić, jak poradziliśmy sobie aktorsko, to koniecznie kliknijcie w to okienko. Jesteśmy bardzo ciekawi Waszej opinii. Zostawcie ją w komentarzach. Click here.